Nagle przepaść. Zachowaj zimną krew, musisz być mężczyzną, zachowaj zimną krew, musisz być mężczyzną, zachowaj zimną krew, musisz być mężczyzną. No może i tak, ale ja mam dopiero 7 lat. I jak ja mam teraz ostro skręcić w lewo? Ojciec 3 dni czytał mi podręcznik. Zamyśliwszy zwrot zrobić w lewo, należy prawą nogę wysunąć nieco do przodu, kierując nieco ku środkowi, przechylając się jednocześnie na tę stronę i przyklękając na lewą nogę.
Dla mnie, oczywiście dla mnie najważniejsze były historie naszych ojców. Myśmy ten spektakl poświęcili ojcom. Ja opowiadam po raz pierwszy w życiu, opowiadam na scenie jako reżyser o swoim ojcu, oczywiście poprzez aktora. Pozostali aktorzy mówią o prawdziwych swoich ojcach, więc to jest taki bardzo moment osobisty i taki bardzo, bardzo ważny pewnie dla każdego opowiedzieć. Nie zawsze się ma taką okazję. Natomiast co chciałbym przekazać widzom, co jest najważniejsze dla widzów, myślę, że to jest ten temat związany z ekologią, bo tutaj te historie ojców mają opowiedzieć o tym, w jaki sposób, czyniąc jakby rzeczy dobre, będąc częścią jakiegoś systemu, do tego końca świata, czy tego zagrożenia końcem świata doprowadzaliśmy. Trzech ojców, mój ojciec, który zajmował się rolnictwem i rolnictwem przemysłowym, ojciec Mamadou Goba, który pływał na francuskim statku, ludzi, którzy przedtem przewozili niewolników, a teraz zbierali orzeszki ziemne, które tak naprawdę powodowały jałowienie północnej Afryki, czy ojciec Artema Manuilowa, który był górnikiem. Ich działania jakby takie, no takie służące zaspokojeniu potrzeb rodziny, zabezpieczeniu rodziny, w jakimś sensie były częścią systemu, który doprowadza do tego niebezpieczeństwa klimatycznego, które dzisiaj jest. No i to o tym jest ta opowieść, tak, jak to nasze życie, jak te nasze dobre czasami chęci prowadzą w złą stronę i w jakim niebezpieczeństwie, przed jakim niebezpieczeństwem stoimy. Akurat rozmawiamy w tej chwili tuż po spektaklu, ta ostatnia scena, włączamy tutaj takie nagrzewacze, nagrzewnice. Akurat tutaj w teatrze dosyć wysoko jest sufit, ale w teatrze w Warszawie te nagrzewnice są blisko, widzowie się często zaczynają rozbierać, zdejmować kurtki, zdejmować marynarki w tym dymie i w tym gorącu nagle takie jest jakieś naprawdę fizyczne odczucie tego, co niestety może nas czekać.
Paweł Sztarbowski, który pisał tekst, i Paweł Łysak, który reżyserował, spotkali się ze mną oczywiście przy stoliku, przy kawie i powiedzieli: a ty uratujesz ten świat, bo kobiety go uratują. <laughs> Ja powiedziałam, no nie, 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 <laughs> z jakiej paki? I potem właśnie wymyśliłam, że może jednak będę katastrofą.